Miasteczko Dzieci to jest takie w ogóle ciekawe miejsce, pierwsze w Polsce, będzie takich sto, więc będziemy mieli mocno dużą siłę przebicia. Miasteczko Dzieci jest dlatego, że wszyscy, którzy tutaj pracują, kochamy dzieci. I to jest, myślę, że najważniejsza rzecz, najważniejsza sprawa, która tutaj ma miejsce. Druga rzecz, Miasteczko Dzieci jest dla dzieci. My chcemy wyciągnąć przezroczyste dzieci z domu, chcemy zadbać, żeby dzieci odciągnąć od komputera, od telewizora rodziców, żeby przyszli i spędzali czas z dziećmi. Myślę, że pokazując rodzicom, nawet tym innym, może uda się gdzieś to na szerszym forum, właśnie przy okazji misji, misji Nepal, że można jeszcze coś więcej zrobić poza tym, co tutaj robimy, że zajmujemy się tymi dziećmi, że animujemy czas, że odkrywamy ich talenty. Myślę, że pokazując w miasteczku, pokazując, że Miasteczko Dzieci taką akcję wspiera, nikomu tu nie zależy na jakimś P R-ze, bardziej zależy nam tylko na tych dzieciach. Tylko dzieci, tu, tu, to jest jasny cel, tak? Ani ja nie lubię być gwiazdą telewizyjną, ani żadną inną, ani moi ludzie. My po prostu robimy to szczerze. To jest, to płynie z serca, tak powiem między nami. Jak rejestrowałam spółkę, spółka nazywa się Mojo, to niewiele osób wie, że Mojo to w języku Suahili dokładnie serce. Także ta firma z serca powstała. To jest projekt dla dzieci, z myślą o dzieciach i wszystko, co będzie zawsze gdziekolwiek się działo związane z dziećmi, a szczególnie tego typu akcje, my będziemy w to zawsze zaangażowani. No a poza tym, skoro akcję, y, misję Nepal y, jest ambasadorem Miś Ambasador i Bartek, no to cóż, nie pozostaje mi nic innego jak to wejść z zamkniętymi oczami, bo, bo on robi to, co każdy z nas tutaj czuje, tak? Także my się pod tym podpisujemy rękami i nogami. Niewiele jest osób, które znają termin przezroczyste dzieci. Dlaczego? Z czego to wynika? Wynika to z tego, że jest to moje własne nazewnictwo. Ja, wy, ja wymyśliłam przezroczyste dzieci, tą, tą nazwę. Wymyśliłam ją na moim blogu, pisząc o dzieciach, których rodzice nie zajmują się nimi, nie spędzają z nimi czasu, chcą, żeby były przezroczyste, ich nie zauważają. Przychodzą do domu z pracy, dzieci siedzą przy komputerze i dla rodziców to jest super sprawa, bo mają ich z głowy. Nie muszą z nimi wyjść na rower, nie muszą wyjść z nimi na piłkę, nie muszą z nimi nic zrobić, nie muszą z nimi przyjść nawet do miasteczka, czy gdzieś w inne miejsce, czy wyjść do kina, czy, czy po prostu poświęcić własnym dzieciom czas. Dla mnie to jest misja życiowa, tak mogę to powiedzieć. Misja życiowa otworzyć oczy ludziom. Otworzyć oczy ludziom, żeby zaczęli zauważać własne dzieci. Jeżeli nie widzą, że dziecko jest przezroczyste i że takie dziecko chowają, no muszą być świadomi pewnych rzeczy, które zaistnieją. Przezroczyste dziecko kiedyś będzie też przezroczystym dzieckiem i dla niego rodzic też będzie przezroczysty.
Co to znaczy? To znaczy, że jak będzie dzwonić mama do takiego syna, który już ma trzydzieści parę lat i powie: synu, źle się czuję, zawieź mnie do szpitala, mamo, ja nie mam czasu, ja mam pracę, ja mam to, ja mam tamto, bo on y, będzie pamiętał, że kiedyś był dzieckiem, ta mama też nie miała czasu, żeby z nim wyjść, żeby z nim pójść, żeby pójść z nim na rower. E, ileż razy to dziecko słyszało, e, prosząc: tato, pójdź ze mną na rower, e, nie mogę, nie w tej chwili, mam dodatkowe zajęcie w pracy, muszę przygotować coś tam. Ileż razy takie sytuacje mają miejsca w dzisiejszych czasach. Ja jestem pokoleniem dzieci, które wychowywała ulica, tak kiedyś się o nas mówiło, ale ja jestem dumna z tego, że grałam na ściernisku, na klepisku, na łące w piłkę. Moi rodzice wiedzieli, gdzie jestem. Teraz oczywiście bezpiecznie jest, bo dziecko jest w domu, w pokoju za ścianą, tylko że jest przy komputerze, jest w wirtualnym świecie. Jeżeli komputer wychowuje nasze dzieci, to chowa przezroczyste dziecko. I miejmy tego świadomość, przezroczyste dzieci to nic dobrego. To później piszą w gazetach, że y, dziecko zrobiło to czy tamto, a w domu nie było patologii, tak? Nie było patologii. Dla mnie misja Nepal w przypadku, w odniesieniu do przezroczystych dzieci ma się tak, że uważam, że jeśli chodzi o Nepal akurat, to tam rodzice, oglądam też programy telewizyjne, czytam sporo w internecie, myślę, że tam rodzice właśnie poświęcają sporo czasu dzieciom, ale też muszą i dużo czasu poświęcać na zdobywanie właśnie pożywienia, wody, na to, żeby gdzieś tam znaleźć jakieś miejsce, żeby było bezpiecznie z tymi dziećmi przebywać i tak dalej. Jednakże myślę, że tam na pewno tych przezroczystych dzieci jest bardzo mało, jeżeli w ogóle są. Te dzieci są u nas i chcę rodzicom trochę otworzyć oczy, że zobaczcie, tam jest tak ciężko, tam y, dzieci umierają codziennie z głodu, zabite, z braku jedzenia. Y, ich rodzice chcieliby o nie zadbać, a nie mają jak. A u nas mamy wszystko, mamy samochody, mamy domy, mamy dobrą pracę, pracujemy po dwanaście czternaście godzin i nie widzimy własnych dzieci. I dzieci mamy po to, żeby nazywało się, że jesteśmy rodzicami, a to nie tak. Dzieci się ma po to, żeby były, żeby chowały się razem z nami, żeby dawały nam szczęście i radość, żebyśmy my mogli zrobić wszystko, żeby one miały szczęśliwe dzieciństwo. To trochę co innego. Ja myślę, że tu o to w tym chodzi.